Cześć, z tej strony Łukasz, witam Was na kanale Pavix po długiej przerwie. Nowa fabuła, ale ten sam niesamowity Makumba. Makumba, który chce odnieść sukces, chce coś zdobyć. Jesteśmy teraz przy piłce. Makumba, ładnie mija zawodnika. Czy odda strzał? No, strzał tutaj już e, nie najlepszy. No i będziemy mieć jeszcze rzut, e, rzut z autu. Może teraz, może jakaś sytuacja. Podanie do Makumby. Makumba oddaje strzał, no pięknie broni bramkarz. A teraz już sytuacja pod naszą bramką, e, bardzo groźnie. Campbell i broni nasz bramkarz. No co to było za, za sytuacja? Teraz Fashion Junior. Fashion Junior daje strzał. jeden zero. jeden zero. Bramka. Zobaczmy na powtórkę, ładne podanie. No i tutaj Fashion Junior strzela przy samym słupku i nie dając bramkarzowi przeciwnika najmniejszych szans. Pięknie. Pięknie zaczynamy to spotkanie. Gramy dzisiaj z Aberdeen. Mamy nadzieję na zwycięstwo. Oczywiście zajmujemy pierwsze miejsce w tabeli. I tu ależ tu brzydki faul, na pewno żółta kartka, tak, żółta kartka. No i teraz groźnie pod naszą bramką, nie można dopuścić do strzału. Uwaga, wrzutka, strzał, no i niestety, niestety to co mówiłem, bardzo groźnie pod bramką i tracimy bramkę. No, głupi faul, zaczęło się od głupiego faulu, no i potem tak poszło, że z rzutu wolnego straciliśmy bramkę. Uwaga, na skrzydle Makumba. Makumba będzie podawał, podaje, no ale do obrońcy i nic z tego nie wyjdzie. Ale zobaczymy, bo teraz może być kontra. No tutaj lewym skrzydłem już zawodnik Aberdeen się rozpędza. Uwaga, coraz bliżej naszego pola karnego. Będzie wrzucał tak wrzutka. No i niestety dwa zero, dwa jeden, przepraszam, dwa jeden. Tracimy drugą bramkę w tak głupi sposób i tak szybko. No tak pięknie się zaczęło, ale teraz może Makumba. Makumba, no ale traci piłkę, no niestety. No, zbyt nonszalancko <laughs> chcieliśmy szybko odpowiedzieć, ale to nie jest tak, żeby szybko odpowiedzieć. Uwaga, bo teraz groźnie, ależ go tu wypuścił. Gdzie jest ten obrońca? Nie, no minął naszego obrońcę, tak. Niestety trzy jeden, już tracimy trzecią bramkę w przeciągu kilkunastu minut. Z jeden zero się zrobiło trzy jeden, przegrywamy. Uwaga, bo teraz może Makumba? Nie. Tak to, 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 tak to nie przejdziesz go, nie no co ty. Ale teraz jeszcze Makumba. Piękny strzał, <laughs> nie. Jak on to nie strzelił, masakra. To powinna być bramka.
Hmm. Doliczony czas pierwszej połowy, no i kończy się pierwsza połowa. jeden do trzech przegrywamy z Aberdeen. Niestety Makumba tutaj nie zabłysnął w pierwszej połowie, może w druga będzie lepsza. No zobaczymy. Teraz Makumba przy piłce, no ale szybko ją stracił. Yy, może teraz ładnie rozgrywamy. Fashion Junior. No ładny strzał, ale niestety, niestety nic z tego nie wyszło więcej. Teraz Makumba doda dobry strzał. Pięknie Makumba, jest niesamowity ten bramkarz. Broni, uwaga, no nie, nie, nie. Jeszcze strzał, dobitka, no ale nic z tego. Jeszcze raz Makumba, próba strzału, zablokowany strzał. Czy utrzymamy się przy piłce? Niestety nie. Znów przy piłce Makumba, bardzo tutaj mocno naciskamy przeciwnika. Jeszcze, czy będzie strzał Makumby? Makumba? Pięknie broni bramkarz, nie, masakra. Dzisiaj chyba nic tutaj nie ugramy. Jest znów podanie do Makumby. Makumba oddaje strzał. Jest bramka! Bramka Makumba! W końcu się Makumba przełamał i strzelił bramkę, ale i tak przegrywamy trzy dwa. sześćdziesiąta ósma minuta, Makumba w piłce bardzo ładnie zwiódł obrońcę, no ale już drugi raz nie dał się nabrać i będzie rzut chyba wolny. Uwaga, strzał. Pięknie broni, dobitka Makumby, jeszcze jedna dobitka i jest trzy trzy. W końcu, w końcu doprowadzamy do remisu. I nadzieje znów odżyły, zobaczmy, poprzeczka, próba dobitki przez Makumbę i tutaj kolega z drużyny głową strzela bramkę na trzy trzy, bramka kontaktowa. Zobaczymy, co teraz. Ładnie Makumba odebrał piłkę, Makumba, Makumba, czy będzie cztery trzy, Makumba, strzał, no pięknie broni bramkarz, nie no, jak on, on to powinien strzelić, to, to powinna być bramka, jeszcze yy, głupi faul Makumby i, i żółta kartka. trzy trzy, osiemdziesiąta czwarta minuta, ładne podanie, yy, Basej, Basej i Basej na cztery trzy. To będzie decydująca o zwycięstwie bramka. Jeszcze mamy piłkę. Bardzo ładnie tutaj na skrzydle. Podanie do Makumby i gol! Gol! Proszę Państwa, pięć trzy. Kto by się spodziewał? Piękny, piękny gol i wielka radość.
Wygrywamy pięć trzy z Aberdeen. To już koniec tego meczu. Piękne trzy bramki Makumby. No niestety nie udało się zrealizować e, wszystkich, no w sumie żadnego nie udało się zrealizować mm, celu. I drugi mecz Rangers Ross Country. Zaczynamy bardzo groźnie pod naszą bramką. Wrzutka i jeszcze próbował tutaj raz dogrywać, ale na szczęście nie udało się. Teraz Makumba okręci tutaj zawodnikami. Zobaczymy, czy odda strzał. No to strzał był zablokowany, taki nic takiego. Znów Makumba przy piłce. Próba strzału. Pięknie broni bramkarz. W fantastycznej formie jest bramkarz przeciwnika. Może teraz, ale że odegranie piętką Makumba. No i zablokowany strzał. Nic z tego nie będzie. Szkoda, atakujemy, próbujemy, ale nic nam nie wychodzi i znów głupi faul Makumby, żółta, druga żółta kartka w dwóch meczach, dwie żółte kartki. Może teraz jakoś Makumba tutaj, no ale to troszeczkę zwolnił z akcją. Do boku. Akido i obok, obok bramki, obok bramki. Fashion Junior do Makumby. Pięknie Makumba zwiódł zawodników. Piękny strzał, no jeszcze piękniejsza parada bramkarska. Uwaga, bo teraz z prawej, z prawej strony na skrzydle yy, drużyna Ross Country, ale dośrodkowanie no takie zakończone słabym strzałem. Uwaga, bardzo ładne wypuszczenie. No i co jest? Poprzeczka nas ratuje i wybijamy tę piłkę. No teraz mieliśmy ale szczęście. Naprawdę teraz Makumba, ślizg nieudany, ładnie tutaj Makumba jeszcze, ale teraz już nie utrzymie się przy piłce niestety za dużo, ale jeszcze odbieramy piłkę. Podanie do Makumby, Makumba oddaje strzał, no i tutaj bramkarz spisuje się bardzo dobrze. No to był ostatni strzał już w tej połowie. zero zero. Rangers Ross Country zero zero. Zaczynamy drugą połowę. Miejmy nadzieję, że strzelimy tu jakąś bramkę, chociaż jedną zwycięską. Teraz bardzo ładne. Fashion Junior. I jeszcze walczymy, jeszcze zagranie do Makumby. Makumba będzie dawał strzał. Piękny strzał. No i piłka wpada do bramki.
Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Ska.
No i rykoszet. Piłka wpada do bramki. jeden zero prowadzimy i znów Makumba przy piłce rozpędza się pięknie. Czy będzie kolejny strzał? Znów przełożenie piłki. Znów Makumba mija zawodnika. Strzał. Strzał.
Polska, Afryka, Afryka, Polska.
Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska.
Jak widzieliśmy, ładny strzał i po rękach. I teraz znów mamy piłkę. Fashion Junior podaje i piękna bramka. Piękna bramka, trzy zero. Rozwiązał się nam worek z bramkami w tej drugiej połowie. Zaczęliśmy drugą połowę fantastycznie. Teraz Makumba, ładne zagranie do Fashion Junior. Odgrywa do kolegi. No strzał taki, taki na, po prostu dla, dla statystyk, nic więcej. Ładny Makumba tutaj mija zawodnika Fashion Junior. Podanie, czy będzie strzał? Strzał. No i broni bramkarz fantastycznie. Teraz Makumba wraca z pozycji spalonej. Będzie podanie do Makumby. Makumba! I niestety myli się, minimalnie myli się Makumba. No już myślałem, że będzie bramka znów. Zbieramy piłkę, znów Makumba przy piłce, Makumba. I fantastycznie broni bramkarz. No ten bramkarz tutaj chyba jest zawodnikiem meczu. No nie, nie można że powiedzieć, że nie. Uwaga, znów Makumba zwiódł zawodnik. No i obok bramki minimalnie się myli Makumba. Znów Makumba przy piłce. Będzie strzał? Nie. Ale teraz podaje do Makumby. Makumba!
Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba ska. Polska, Afryka, Afryka, Polska.
cztery zero pozamiatane. Makumba pozamiatał w dzisiejszym meczu. Wszystko roz country. Po prostu na łopatkach. dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, ale jeszcze, jeszcze odbieramy piłkę, jeszcze Makumba. Makumba się rozpędza, no ale już troszeczkę próba wślizgu. Czy Makumba będzie dogrywał? Pod, próba podania, no ale niestety nie udało się. Ale jeszcze utrzymujemy się przy piłce. Jest Fashion Junior. Fashion Junior daje strzał i co? Piłka wpada do bramki. Nie! Jak on to strzelił? To jest w ogóle, nie wiem, czy to po rękach bramkarza, o słupek. No jakoś to wpadło. Uwaga, zobaczymy w powtórce. No między słupkiem a bramkarzem, on chyba już miał ją w rękach, ale nie wiem, puścił z takiego kąta. Niesamowita bramka. Zobaczmy. Chyba, o, kolanem strzela w słupek, na, kolanem nabija słupek i o słupek wpada do bramki. No i kończymy mecz. Fantastyczne dwa mecze. Super. Oczywiście Makumba zostaje zawodnikiem meczu. Jeden cel niezrealizowany. Jesteśmy totalnym liderem Cinch League. Zapraszam do lajkowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!